Siemanko, dojechałam do Madrytu. Zimno w tym Madrycie, ale dobrze, że nie pada chociaż. Powiem wam ogólnie, że już miałam, dzisiaj jest dwudziesty szósty. Bilet do Polski mam na trzydziestego listopada. Ale dzisiaj jadąc do Madrytu stwierdziłam, że nie chcę jeszcze do domu i kupiłam bilet na Gran Canaria, na Kanary i lecę sobie posurfować jeszcze. Nie wiem, skąd ten pomysł, bo byłam już trochę nastawiona psychicznie, że jedziemy do domu za chwilę po Madrycie. Ale tak stwierdziłam, tam jest jeszcze dwadzieścia stopni. Ja bym jeszcze posurfowała sobie. No, więc bilet mam i, i lecę jednak trzydziestego na Kanary. Ale najpierw pooglądajmy jednak Madryt. Madryt zawsze tak wygląda, jak tak, to nigdy tutaj w życiu nie będę mieszkać. Masakra, jaki tu jest tłum. Wydaje mi się, że to pewnie przez tą choinkę i to oświetlenie tego wszystkiego dzisiaj, ale ludzi... Pokażę wam dzisiaj troszkę codzienności, jako że lecę za parę dni na Kanary, na Gran Canarie, to stwierdziłam, że sobie, bo dawno nie było pralki w hostelu, więc prałam wszystko w umywaleczce, yy, w zlewie. Mam proszek z domu ogólnie, bo zawsze sobie troszkę proszku biorę ze sobą. Zawsze te ubrania są trochę bardziej świeże niż jakby się myło mydłem albo szamponem, co nie? No, ale że yy, wczoraj szłam na spacerek i niedaleko mojego hostelu była tam dararam pralnia. Sama jestem, to mogę sobie śpiewać. E, cztery euro za dwanaście kilo, sześć euro za piętnaście. Mi starczyło to, bo nie mam dużo rzeczy. Też mega fajne jest to, bo ja oczywiście nie pomyślałam, że same drobne będą i można sobie piątkę albo dyszkę w papierku rozmienić na drobne. No, więc rozmieniłam sobie, żeby móc zapłacić. czterdzieści minut to pranie trwa. A też ja nie wiedziałam w ogóle, jak co to znaczy te wszystkie programy i z tłumaczem musiałam siedzieć. No, także czterdzieści minut tu posiedzę, jak się wypierzę, potem wrzucę do suszarki i pewnie z pół godziny jeszcze posiedzę. Ale dobrze, może się zrobi cieplej na dworze, bo na razie to jest chłodno, mokro i jak ja się cieszę, że jadę na te Kanary i będzie tam cieplutko.
Dobra, spytałam, o co chodzi jakąś parę z Hiszpanii i z tego, co się dowiedziałam, to po prostu nie zgadzają się ze swoim rządem, bo zmiany, które chcą wprowadzić, yy, pogorszą jeszcze sytuację w Hiszpanii. Szczegółów nie znam, dowiedziałam się tylko tyle. Myślę, że na internecie dowiem się czegoś więcej, więc poopowiadam, ale jest grubo ogólnie. Ja bym chciała przejść yy, tam na drugą stronę ogólnie, ale to będzie ciężkie zadanie. Chyba już się dowiedziałam, czemu oni strajkują. I to chyba chodzi o to, że chcą wprowadzić wszystko elektronicznie, że bez transakcji gotówkowych. Trzeci dzień w Madrycie i znowu coś tu się dzieje, nie mam pojęcia co, ale cała fontanna jest ogrodzona. A chciałam sobie tam zdjęcie teraz zrobić, co nie? Jakiś Carlos przyjechał, to jakiś tam sportowiec chyba. Ogólnie dzisiaj znalazłam klinikę i umówiłam się na test antygenowy szybki. Koszt takiego testu pięćdziesiąt euro. Ale to chyba i tak wychodzi taniej niż jakbym robiła tam po przylocie na lotnisku. A wolę mieć już w sumie święty spokój, zrobić sobie te testy tutaj i dolecieć sobie na Gran Canaria po prostu na luzie. Więc na trzynastą się umówiłam, jest coś koło dwunastej, więc pomału tam zmierzam, bo mam jakieś czterdzieści minut spacerkiem i biorę pod uwagę też to, że się pewnie zgubię gdzieś po drodze, więc idę sobie wcześniej już. Pokażę wam tą klinikę później, nazywa się Lifeland. Także pokażę wam jeszcze to miejsce i opowiem później, jak było i czy...
No a więc tak wygląda laboratorium, tu będę miała robione testy, już jest kolejeczka przed wejściem. Miałam na trzynastą, jest za dwadzieścia, ale chyba się już też ustawię pomału. Dobrze, już po. Całość trwała jakaś, jakieś e, trzy minutki, więc mega fajnie i mega szybko. Trochę bolało, bo w Polsce jak miałam robiony ten test, to był tym takim patyczkiem, co wyglądał jak zwykły patyczek kosmetyczny, że po gardełku, po nosku i to wszystko, dziękujemy. Tutaj miałam robiony takim cienkim patyczkiem, który jest składany trochę głębiej, więc... Ale i tak pani była bardzo miła, delikatna, więc nie było źle. Eee, chyba tu. No, wyniki i nie musiałam na nic czekać, bo wyniki za jakieś dziesięć minut na maila przyjdą, że sobie wszystko ładnie wydrukuję, wydrukuję przed lotem. Mam nadzieję, że wydrukują mi to w hostelu i nie będę musiała szukać yy, żadnego punktu ksero. Ale no jak mi nie wydrukują tam, to myślę, że powiedzą mi, gdzie mogę to zrobić, więc też nie będzie problemu. Dobrze, no. To chyba wszystko na razie ładnie się ogarnia. <laughs> Ej, ale śmieszna sytuacja, bo miałam zarezerwowany pokój dzisiaj w hostelu, w pokoju wieloosobowym, za czternaście euro, łóżeczko, tylko jedno. A przyszłam na recepcję i babka do mnie, że jest jeszcze jedna Agnieszka, która była tutaj wcześniej i ta z recepcji myślała, że ja i tamta Agnieszka to ta sama osoba, więc nas wpisała na jedno łóżko i że tamta dziewczyna była pierwsza, no to ona zajmuje to łóżko i teraz nie wiedziała, co ze mną zrobić. Więc y, dostałam propozycję, że mogę dopłacić sześć euro i dostać pokój, własny pokój z y, prywatną łazienką. E, czyli w sumie zapłaciłam za niego dwadzieścia euro, normalnie on kosztuje sześćdziesiąt, także dzisiaj sobie leżę tak o, tutaj mam łazieneczkę, <laughs> także całkiem fajnie. <laughs> Dzień dobry w kolejnym pięknym dniu w Madrycie. Eee, idę teraz właśnie do hostelu, bliżej już lotniska, bo jutro lecimy na Gran Canarię. Więc yy, do, do... Hi. Oh, okay. <laughs> Thank you very much. Hey. <laughs> No, jestem w gazecie ogólnie. <laughs> Ale fajne. <laughs> Eee, <laughs> zajebista sprawa, no jaram się teraz. <laughs> Dobrze. Co ja mówiłam? Tak, opuściłam hostel ten z moim e, luksusowym noclegiem. E, idę do, lot, do lotniska, do hostelu bliżej lotniska. Także jutro rano sobie w trzydzieści minut do niego dojdę. O nie, bo mi się moja pamiątka pogniecie. No, także Yy, ale mam jakąś zawiechę, sorry, rano jest, jest dziesiąta. Więc mam cały dzień, do tego hostelu zajmie mi drogę jakieś dwie godziny piętnaście minut. Więc oczywiście idę spacerkiem, bo jeszcze przez te dwie godziny sobie pozwiedzam na pewno dużo i mam cały dzień na to, więc tu sobie pójdę, tam sobie stanę, tu sobie odpocznę, tam może gdzieś na kawkę, tak wiecie, na spokojnie. Bo po co mam lecieć tam autobusem i siedzieć w hostelu, jak jeszcze mogę sobie połazić, co nie?